Krystyna Pawłowicz, klub Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, pani poseł.
Komisja Wenecka straciła okazję, by zachować się profesjonalnie. Komisja Wenecka broni w swej opinii dotyczącej polskiego Trybunału Konstytucyjnego specyficznych, antydemokratycznych i niecywilizowanych standardów. Na przykład takiego, że nie można być sędzią we własnej sprawie. Trybunał Konstytucyjny przygotował projekt ustawy, pilotował go agresywnie w Sejmie i samodzielnie orzeka o jej poprawności legislacyjnej i konstytucyjnej. Komisja Wenecka zaakceptowała taką sytuację i krytycznie nie oceniła. Inny standard Komisji Weneckiej. Akceptowany jest skrajnie anarchistyczny standard odrzucający zasadę legalizmu działania władz publicznych, artykuł 7 Konstytucji. Komisja Wenecka nie oceniła krytycznie wchodzenia Trybunału w sfery działania innych władz, Sejmu, prezydenta, rządu, ani tego, że Trybunał Konstytucyjny i prezes nie prowadzą postępowania na podstawie i w granicach prawa, tak jak tego wymaga artykuł 7 Konstytucji. Komisja Wenecka godzi się na nierespektowanie podstawowego standardu przestrzegania i stosowania prawa w Polsce, to znaczy zasady domniemania konstytucyjności prawa stanowionego przez uprawnione organy. Komisja Wenecka akceptuje skandaliczne prawnie uchylanie się przez Trybunał Konstytucyjny od stosowania tej zasady, akceptując absurdalny w cudzysłowie standard odmienny, anarchizujący system prawny w Polsce. Mianowicie taki, że prawo stanowione przez Sejm w Polsce jest z gruntu nielegalne od chwili uchwalenia i jest sprzeczne z konstytucją do czasu, aż łaskawie, dowolnie Trybunał Konstytucyjny uzna zgodność z konstytucją. Tak Trybunał postępuje w sprawie noweli. Standardem jest akceptowany przez Komisję Wenecką specyficznie rozumiana zasada równowagi w trójpodziale władz. Najrówniejszym w nich jest Trybunał Konstytucyjny, który ma charakter nadrzędny.
No ale nie szkodzi, zamknęłam listę, pani poseł.
Komisja Wenecka wprowadza standard ustroju trybunalskiego, czyli wdrażanie antydemokratycznego ustroju sędziów konstytucyjnych, którzy mają władzę zwierzchnią nad parlamentem. Jest to sprzeczne z artykułem 4 Konstytucji, iż władza zwierzchnia należy do narodu. Czyli krótko mówiąc,
Pani poseł.